Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o wirusach, które ostatnio nie schodzą z pierwszych stron gazet. Mimo że funkcjonują na granicy pomiędzy martwą materią i materią ożywioną, obecna pandemia pokazuje, jak jeden wirus może sparaliżować funkcjonowanie ludzi na całym świecie. Oprócz koronawirusa często spotykamy się z nagłówkami na temat wirusa grypy czy wirusa Ebola, ale ten obraz, który jest nam przekazywany, jest dość negatywny i zniekształcony. I myślę, że już najwyższy czas, żeby przywrócić równowagę, ponieważ wirusy, które powodują choroby u ludzi, stanowią zaledwie niewielki ułamek całego wirusowego królestwa. Natomiast znaczna część wirusów to wirusy morskie, a w czymś tak małym jak łyżeczka wody morskiej może być aż dziesięć milionów wirusów. Zalecam jednak zachować spokój. Większość tych wirusów nie jest zainteresowana ludźmi, tylko bakteriami. Szacuje się, że w oceanach jest około dziesięć do potęgi trzydziestej wirusów, wśród których odkryto prawie dwieście tysięcy różnych populacji. Populacji, ponieważ wirusy nie są klasyfikowane jako organizmy żywe i zdefiniowanie wirusowego gatunku jest dość kontrowersyjne. Niedawno odkryte, nietypowe linie wirusowe określa się terminem wirusowa ciemna materia. A jeśli wciąż trudno jest Wam wyobrazić sobie ogrom życia wirusowego, możemy wykorzystać porównanie zaproponowane przez jednego z wirusologów morskich, który oszacował, że węgiel zawarty w morskich wirusach jest równoważny ilości węgla w około siedemdziesięciu pięciu milionach płetwali błękitnych, czyli największych organizmach na Ziemi, o których mówił profesor Węsławski w filmie o skali wielkości. Wirusy jako najliczniejsze cząstki biologiczne w środowisku morskim stanowią istotną przyczynę śmiertelności mikroorganizmów w górnych warstwach wód. Uwalniane po śmierci zainfekowanych bakterii substancje odżywcze szybko pochłaniane są przez inne organizmy. Tym samym wirusy przyspieszają przepływ składników pokarmowych, takich jak węgiel i azot w ekosystemie, i są niezbędne również dla funkcjonowania głębokich wód morskich. Prowadzą także do zakończenia zakwitów glonów, co zapobiega dominacji i wspiera większą różnorodność. Natomiast różnorodność wirusowych cykli życia pozwala im funkcjonować nie tylko jako zabójcy, ale także jako partnerzy i manipulatorzy komórek. Mogą więc mieć one albo negatywny wpływ na kondycję gospodarza, albo być korzystne, a nawet niezbędne dla przetrwania. A pełniąc rolę banków genów, pomagają w utrzymaniu bioróżnorodności w ekosystemach morskich.
Więc funkcjonując w nanoskali, wirusy mają wpływ na procesy globalne. Niestety interakcje pomiędzy nimi a ich gospodarzami są e, często nieuchwytne i zmieniają się w czasie, dlatego wydają się niejednoznaczne. Mimo tego wirusy morskie dodają nowy wymiar do naszego zrozumienia procesów w oceanie i ich powiązania ze zmianami klimatu. Dlatego każda kropla w oceanie się liczy.